Przechodzimy do omówienia kolejnego podatku, tym razem będzie to podatek od spadków i darowizn. Przed nami 12 pytań i omówimy je w tym jednym nagraniu. Najpierw powiemy o powstaniu obowiązku podatkowego w podatku od spadków i darowizn w niektórych sytuacjach. Przy nabyciu pod warunkiem zawieszającym obowiązek podatkowy powstaje z chwilą ziszczenia się warunku. Naczelnik Urzędu Skarbowego może jednak ustalić należność podatkową, jaka przypadałaby w razie ziszczenia się takiego warunku i należność tę zabezpieczyć. I mówimy tu o warunku zawieszającym, a warunek zawieszający uzależnia powstanie skutków czynności prawnej od zdarzenia przyszłego i niepewnego. Jako przykład można tu podać darowiznę samochodu pod warunkiem zdania egzaminu na prawo jazdy. A więc w takiej sytuacji tym warunkiem zawieszającym jest właśnie zdanie tego egzaminu na prawo jazdy, a obowiązek podatkowy powstaje z chwilą ziszczenia się tego warunku. Nabycie pod warunkiem rozwiązującym uważa się w rozumieniu ustawy za nabycie bezwarunkowe. W razie spełnienia się warunku rozwiązującego w ciągu 3 lat od nabycia, decyzja ustalająca zobowiązanie podatkowe podlega uchyleniu. Warunek rozwiązujący uzależnia ustanie skutków czynności prawnej od zdarzenia przyszłego i niepewnego. Przykładem może tu być rozwiązanie umowy darowizny samochodu, jeżeli obdarowany nie ukończy studiów wyższych. A więc w takiej sytuacji obowiązek podatkowy powstaje już od razu. Uważa się to tak za nabycie bezwarunkowe, ale potencjalnie może decyzja ustalająca zobowiązanie podatkowe zostać uchylona, jeżeli taki warunek jednak się spełni w ciągu 3 lat. I następna kwestia to, jeżeli nabycie niezgłoszone do opodatkowania stwierdzono następnie pismem, obowiązek podatkowy powstaje z chwilą sporządzenia pisma. Jeżeli pismem takim jest orzeczenie sądu, to obowiązek podatkowy powstaje z chwilą uprawomocnienia się orzeczenia. W przypadku, gdy nabycie nie zostało zgłoszone do opodatkowania, to obowiązek podatkowy powstaje z chwilą powołania się przez podatnika przed organem podatkowym na fakt nabycia.
Jako przykłady można tutaj wskazać umowa sprzedaży, w której wskazuje się, że sprzedający nabył przedmiot sprzedaży w drodze dziedziczenia, orzeczenie sądu stwierdzające nabycie spadku, czy też wskazanie przez podatnika w postępowaniu dotyczącym przychodów nieznajdujących pokrycia w ujawnionych źródłach lub pochodzących ze źródeł nieujawnionych, że otrzymał darowiznę. I powiedzmy teraz o powstaniu zobowiązania podatkowego w podatku od spadków i darowizn. Podatnicy podatku mają obowiązek złożyć w terminie miesiąca od dnia powstania obowiązku podatkowego właściwemu naczelnikowi Urzędu Skarbowego zeznanie podatkowe o nabyciu rzeczy lub praw majątkowych według ustalonego wzoru. Do zeznania podatkowego dołącza się dokumenty mające wpływ na określenie podstawy opodatkowania. Obowiązek składania zeznań podatkowych nie dotyczy przypadków, w których podatek jest pobierany przez płatnika. Zobowiązaniem podatkowym jest wynikające z obowiązku podatkowego zobowiązanie podatkowe podatnika do zapłacenia na rzecz Skarbu Państwa, województwa, powiatu albo gminy podatków w wysokości, w terminie oraz w miejscu określonych w przepisach prawa podatkowego. I zobowiązanie podatkowe powstaje między innymi z dniem doręczenia decyzji organu podatkowego ustalającej wysokość tego zobowiązania. I to ma zastosowanie właśnie między innymi w przypadku podatku od spadków i darowizn, bo podatnik składa tutaj stosowne deklaracje i na podstawie wskazanych informacji właśnie organ wyda taką decyzję. I jeżeli przepisy prawa podatkowego nakładają na podatnika obowiązek złożenia deklaracji, wysokość zobowiązania podatkowego ustala się zgodnie z danymi zawartymi w deklaracji, chyba że przepisy szczególne przewidują inny sposób ustalenia wysokości zobowiązania podatkowego, albo w toku postępowania podatkowego stwierdzono, że dane zawarte w deklaracji mogące mieć wpływ na wysokość zobowiązania podatkowego są niezgodne ze stanem faktycznym. Jeżeli podatnik nie złożył deklaracji w terminie przewidzianym w przepisach prawa podatkowego, bądź też w złożonej deklaracji nie ujawnił wszystkich danych niezbędnych do ustalenia wysokości zobowiązania podatkowego, zobowiązanie podatkowe nie powstaje pod warunkiem, że decyzja ustalająca wysokość tego zobowiązania została doręczona po upływie 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym powstał obowiązek podatkowy.
I tutaj, ponieważ tak przy zobowiązaniu podatkowym wspominaliśmy też o obowiązku podatkowym, macie na tym slajdzie wskazane dla różnych sytuacji, kiedy powstaje obowiązek podatkowy, możecie się z tym zapoznać. Przechodzimy do zasad opodatkowania podatkiem od spadków i darowizn nabycia spadków przez obywatela państwa Unii Europejskiej. Także powiemy o zwolnieniu nabycia gospodarstwa rolnego i przedsiębiorstwa oraz o całkowitym zwolnieniu darowizn pieniężnych przekazywanych na rzecz członków najbliższej rodziny. Zgodnie z ustawą o podatku od spadków i darowizn, podatkowi od spadków i darowizn podlega nabycie przez osoby fizyczne własności rzeczy znajdujących się na terytorium Polski lub praw majątkowych wykonywanych na terytorium Polski z tytułów wymienionych w ustawie. I ten przepis dotyczy zarówno tutaj obywateli polskich, ale też dotyczy on cudzoziemców. Przy czym warto pamiętać o tym, że jest też przepis, który wskazuje, że podatkowi nie podlega nabycie własności rzeczy ruchomych znajdujących się na terytorium Polski lub praw majątkowych podlegających wykonaniu na terytorium Polski, jeżeli w dniu nabycia ani nabywca, ani też spadkodawca nie byli obywatelami polskimi i nie mieli miejsca stałego pobytu lub siedziby na terytorium Polski. Więc jeżeli warunki tak zostaną spełnione, to wtedy w ogóle nie będzie opodatkowania tym podatkiem od spadków i darowizn. Jeżeli jednak opodatkowanie by było, podlegałoby tak tutaj temu podatkowi w Polsce, to też taka osoba, która jest obywatelem państwa Unii Europejskiej, będzie mogła korzystać ze zwolnień, bo mamy tutaj wskazane też wprost w ustawie o podatku od spadków i darowizn, że zwolnienia określone, i tutaj mamy wymienione, tak, artykuł 4 ustęp 1, artykuł 4a i artykuł 4b, i też sobie o nich powiemy, bo one właśnie dotyczą tego całkowitego zwolnienia darowizn pieniężnych przekazywanych na rzecz członków najbliższej rodziny, między innymi właśnie zwolnienia nabycia gospodarstwa rolnego i nabycia <clears throat> przedsiębiorstwa. I to zwolnienie tak stosuje się, jeżeli w chwili nabycia nabywca posiadał obywatelstwo polskie lub też obywatelstwo między innymi jednego z państw członkowskich Unii Europejskiej lub też miał miejsce zamieszkania na terytorium Polski lub na terytorium takiego państwa, tak między innymi państwa członkowskiego Unii Europejskiej.
I teraz właśnie popatrzymy na to zwolnienie z artykułu 4 ustęp 1. To jest właśnie też jedno ze zwolnień, do którego tak też jest uprawniona taka osoba, która jest obywatelem państwa członkowskiego Unii Europejskiej, nie tylko obywatelem Polski. I tutaj przykłady w tym artykule 4 ustępie 1 znajdziecie też więcej. Tutaj sobie powiemy o przykładowych, w szczególności właśnie o tym zwolnieniu nabycia gospodarstwa rolnego. A więc zwolnione jest nabycie własności gruntów stanowiących gospodarstwo rolne w rozumieniu przepisów o podatku rolnym wraz z będącymi ich częścią składową drzewami i innymi roślinami, pod warunkiem, że w wyniku nabycia zostanie utworzone lub powiększone gospodarstwo rolne, a powierzchnia gospodarstwa rolnego utworzonego lub powstałego w wyniku powiększenia będzie nie mniejsza niż 11 hektarów i nie większa niż 300 hektarów oraz gospodarstwo to będzie prowadzone przez nabywcę przez okres co najmniej 5 lat od dnia nabycia. I zwolnienie to stanowi pomoc de minimis w rolnictwie, o której mowa w przepisach unijnych. Tutaj tak też wskazanych, w których przepisach unijnych. Ponadto też <clears throat> zwolnione jest nabycie prawa do wkładów w spółdzielni rolników, rolniczej spółdzielni produkcyjnej lub w spółdzielni kółek rolniczych. Zwolnione jest także nabycie w drodze darowizny praw do rachunku oszczędnościowo-kredytowego przez osobę pozostającą faktycznie we wspólnym pożyciu małżeńskim z posiadaczem rachunku oszczędnościowo-kredytowego w kasie mieszkaniowej pod warunkiem przeznaczenia środków zgromadzonych na tym rachunku na cele mieszkaniowe. Zwolnione jest także nabycie przez rolnika pojazdów rolniczych i maszyn rolniczych oraz części do tych pojazdów i maszyn pod warunkiem, że te pojazdy i maszyny rolnicze w ciągu 3 lat od daty otrzymania nie zostaną przez nabywcę sprzedane lub darowane osobom trzecim. Niedotrzymanie tego warunku powoduje utratę zwolnienia. I zwolnione jest także nabycie przez osobę zaliczone do pierwszej grupy podatkowej własności rzeczy lub praw majątkowych w drodze nieodpłatnego zniesienia współwłasności.
I teraz powiemy o zwolnieniu, które zostały uregulowane w artykule 4a ustawy. I jest to całkowite zwolnienie darowizn pieniężnych przekazywanych na rzecz członków najbliższej rodziny. Zwalnia się od podatku nabycie własności rzeczy lub praw majątkowych przez małżonka, zstępnych, wstępnych, pasierba, rodzeństwo, ojczyma i macochę. I macie tutaj też właśnie tak na tym schemacie, żeby łatwiej zapamiętać. Więc mamy wstępnych, mamy zstępnych, mamy rodzeństwo, małżonka, zstępnych i pasierba. I warunki jakie są. Jeżeli zgłoszą nabycie własności rzeczy lub praw majątkowych właściwemu naczelnikowi Urzędu Skarbowego w terminie 6 miesięcy od dnia powstania obowiązku podatkowego, a w przypadku nabycia w drodze dziedziczenia w terminie 6 miesięcy od dnia uprawomocnienia się orzeczenia sądu stwierdzającego nabycie spadku. No tutaj mówimy o darowiźnie oczywiście, więc tak mówimy, że 6 miesięcy od dnia powstania obowiązku podatkowego. I drugi warunek właśnie, który będzie istotny z naszej perspektywy, ponieważ chodzi o darowiznę pieniężną, to właśnie w przypadku, gdy przedmiotem nabycia tytułem darowizny są środki pieniężne, a ich wartość doliczona do wartości majątku nabytego dotychczas od tej samej osoby w roku, w którym nastąpiło ostatnie nabycie i w okresie 5 lat poprzedzających ten rok, przekracza kwotę 36 120 zł. I tutaj jest warunek, że osoby takie obdarowane udokumentują otrzymanie tych środków pieniężnych dowodem przekazania na rachunek płatniczy nabywcy, na jego rachunek inny niż płatniczy w banku lub spółdzielczej kasie oszczędnościowo-kredytowej lub przekazem pocztowym. I tutaj na ten warunek trzeba uważać, bo były też na przestrzeni lat różne stanowiska organów, ale generalnie może być problematyczna kwestia, na przykład jeżeli darczyńca obdarowany poszliby do banku, tak dostałby <clears throat> obdarowany po prostu tę darowiznę pieniężną w gotówce i w banku, gdzieś tam w siedzibie banku wpłacił sam te pieniądze na swoje konto. Tutaj była właśnie kwestia, czy wtedy to zwolnienie przysługuje, więc jeżeli mielibyście gdzieś w praktyce taką sytuację, to dobrze na to zwrócić uwagę, żeby to dobrze zrobić i żeby nie było problemów.
Jeżeli nie zostaną spełnione warunki dla całkowitego zwolnienia darowizn pieniężnych przekazywanych na rzecz członków najbliższej rodziny, to wtedy opodatkowanie będzie na zasadach określonych dla nabywców zaliczonych do pierwszej grupy podatkowej. I ponadto obowiązek zgłoszenia, o którym sobie mówiliśmy, nie obejmuje przypadków, gdy wartość majątku ostatnio nabytego doliczona do wartości majątku nabytego dotychczas od tej samej osoby lub po tej samej osobie w roku, w którym nastąpiło ostatnie nabycie i w okresie 5 lat poprzedzających ten rok, nie przekracza kwoty 36 120 zł lub nabycie następuje na podstawie umowy zawartej w formie aktu notarialnego albo w tej formie zostało złożone oświadczenie woli jednej ze stron. I zostało nam jeszcze powiedzieć o zwolnieniu nabycia przedsiębiorstwa, czyli o zwolnieniu z artykułu 4b. Zwalnia się od podatku nabycie w drodze dziedziczenia lub zapisu windykacyjnego własności przedsiębiorstwa osoby fizycznej lub udziału w nim pod warunkiem po pierwsze zgłoszenia przez nabywcę nabycia własności przedsiębiorstwa lub udziału w nim właściwemu naczelnikowi Urzędu Skarbowego w terminie 6 miesięcy od dnia uprawomocnienia się orzeczenia sądu stwierdzającego nabycie spadku, zarejestrowania aktu poświadczenia dziedziczenia lub wydania europejskiego poświadczenia spadkowego. I pod warunkiem prowadzenia tego przedsiębiorstwa przez nabywcę przez okres co najmniej 2 lat od dnia jego nabycia, jeżeli przedsiębiorstwo nabędzie więcej niż jedna osoba, to zwolnienie przysługuje tym nabywcom, którzy będą je prowadzili przez ten okres dwuletni. Warunek ten będzie zachowany także w przypadku, gdy przedsiębiorstwo zostało w całości wniesione jako wkład do spółki, a objęte w zamian udziały lub akcje nie zostaną zbyte przed upływem 2 lat od dnia nabycia własności przedsiębiorstwa lub udziału w tym przedsiębiorstwie. I kolejne zagadnienie. Należy omówić, czym jest czysta wartość stanowiąca podstawę opodatkowania podatkiem od spadków i darowizn i wymienić po 3 przykłady długów i ciężarów potrąconych przy ustalaniu podstawy opodatkowania w przypadku dziedziczenia.
Podstawę opodatkowania stanowi wartość nabytych rzeczy i praw majątkowych po potrąceniu długów i ciężarów. I to jest czysta wartość, ustalona według stanu rzeczy i praw majątkowych w dniu nabycia i cen rynkowych z dnia powstania obowiązku podatkowego. Jeżeli przed dokonaniem wymiaru podatku nastąpi ubytek rzeczy spowodowany siłą wyższą, do ustalenia wartości przyjmuje się stan rzeczy w dniu dokonania wymiaru, a odszkodowanie za ubytek należny z tytułu ubezpieczenia wliczy się do podstawy wymiaru. I co do długów, ciężarów, to popatrzymy sobie na fragment interpretacji tutaj zacytowanej. Dikis wskazał tam, że ustawodawca nie podaje definicji długów i ciężarów. Jednocześnie rozszerza to pojęcie we wskazanym artykule ustawy, przykładowo wyliczając przypadki, które stanowią długi i ciężary. Oznacza to, iż długi i ciężary w rozumieniu ustawy o podatku od spadków i darowizn stanowią katalog otwarty. Pojęcie długów w rozumieniu tego artykułu obejmuje wszelkie pieniężne roszczenia cywilnoprawne związane z przedmiotem nabycia. Równowartość tych roszczeń podlega potrąceniu od jego wartości. Ciężarem natomiast jest inne niż dług obciążenie nabytej rzeczy lub prawa, które w chwili nabycia zmniejsza jego wartość rynkową, na przykład hipoteka. Odliczenie długów i ciężarów jest wyrazem istoty, elementem konstrukcyjnym podatku od spadków i darowizn, polegającej na opodatkowaniu przyrostu czystej wartości majątku podatnika. I przykłady ciężarów. Pierwsze, ciążący na spadkobiercy obowiązek wykonania zapisu zwykłego. Po drugie, ciążący na spadkobiercy obowiązek wykonania polecenia, o ile zostało wykonane. I po trzecie, wspomniana już hipoteka. Jeśli chodzi o długi, to po pierwsze koszty leczenia i opieki w czasie ostatniej choroby spadkodawcy, jeżeli nie zostały pokryte za jego życia i z jego majątku. Po drugie, koszty pogrzebu spadkodawcy, łącznie z nagrobkiem w takim zakresie, w jakim koszty te odpowiadają zwyczajom przyjętym w danym środowisku, jeżeli nie zostały pokryte z majątku spadkodawcy, z zasiłku pogrzebowego lub nie zostały zwrócone w innej formie. I po trzecie, koszty postępowania spadkowego, wynagrodzenie wykonawcy testamentu.
Kolejne zagadnienie to omówienie procedury ustalania wartości rynkowej nieruchomości nabytej w spadku, jeżeli podatnik tej wartości nie określił w zeznaniu podatkowym. I zgodnie z ustawą o podatku od spadków i darowizn, wartość rynkową rzeczy lub praw majątkowych określa się na podstawie przeciętnych cen stosowanych w obrocie rzeczami tego samego rodzaju i gatunku, z uwzględnieniem ich miejsca położenia, stanu i stopnia zużycia oraz w obrocie prawami majątkowymi tego samego rodzaju z dnia powstania obowiązku podatkowego. Jeżeli nabywca nie określił wartości nabytych rzeczy lub praw majątkowych, albo wartość określona przez niego nie odpowiada według oceny naczelnika Urzędu Skarbowego wartości rynkowej, organ ten wezwie nabywcę do jej określenia, podwyższenia lub obniżenia w terminie nie krótszym niż 14 dni od dnia doręczenia wezwania, podając jednocześnie wartość według własnej wstępnej oceny. I w takiej sytuacji, jeżeli nabywca pomimo tego wezwania nie określił wartości lub podał wartość, ale nie odpowiadającą wartości rynkowej, to naczelnik Urzędu Skarbowego dokona jej określenia z uwzględnieniem opinii biegłego lub przedłożonej przez nabywcę wyceny rzeczoznawcy. Jeżeli organ podatkowy powoła biegłego, a wartość określona z uwzględnieniem jego opinii różni się o więcej niż 33% od wartości podanej przez nabywcę, to koszty opinii biegłego będzie musiał ponieść nabywca. I to stosuje się odpowiednio, jeżeli kilku nabywców podało różne wartości tej samej rzeczy lub prawa majątkowego. Ostatnie zagadnienie, które sobie omówimy w tym nagraniu, to ulga polegająca na niewliczaniu do podstawy opodatkowania wartości 110 m2 powierzchni użytkowej lokalu mieszkalnego. W przypadku nabycia własności bądź współwłasności budynku mieszkalnego lub lokalu mieszkalnego stanowiącego odrębną nieruchomość, a także tutaj spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu mieszkalnego lub udziału w takim prawie itd., W drodze dziedziczenia, zapisu zwykłego, zapisu windykacyjnego, dalszego zapisu, polecenia testamentowego, darowizny lub polecenia darczyńcy przez osoby zaliczane do pierwszej grupy podatkowej, w drodze dziedziczenia, zapisu zwykłego, zapisu windykacyjnego, dalszego zapisu lub polecenia testamentowego przez osoby zaliczane do drugiej grupy podatkowej, w drodze dziedziczenia, zapisu zwykłego, zapisu windykacyjnego, dalszego zapisu lub polecenia testamentowego przez osoby zaliczane do trzeciej grupy podatkowej, które sprawowały opiekę nad wymagającym takiej opieki spadkodawcą na podstawie pisemnej umowy z podpisem notarialnie poświadczonym przez co najmniej 2 lata od dnia poświadczenia podpisów przez notariusza, nie wlicza się do podstawy opodatkowania ich czystej wartości o łącznej wysokości nie przekraczającej 110 m2 powierzchni użytkowej budynku lub lokalu. Ale żeby z tej ulgi skorzystać, trzeba spełnić sporo warunków i to trzeba je spełnić łącznie. Bo jak widzicie przed sobą, ulga przysługuje osobom, które właśnie łącznie spełniają następujące warunki. Po pierwsze, w chwili nabycia nabywca posiadał obywatelstwo polskie lub obywatelstwo jednego z państw członkowskich Unii Europejskiej lub państw członkowskich Europejskiego Porozumienia o Wolnym Handlu, stron umowy o EOG lub miał miejsce zamieszkania na terytorium Polski lub terytorium takiego państwa. Po drugie, nie są właścicielami innego budynku mieszkalnego lub lokalu mieszkalnego stanowiącego odrębną nieruchomość, bądź będąc nimi przeniosą własność budynku lub lokalu na rzecz zstępnych Skarbu Państwa lub gminy w terminie 6 miesięcy od dnia złożenia zeznania podatkowego albo zawarcia umowy darowizny w formie aktu notarialnego. Po trzecie, nie przysługuje im spółdzielcze lokatorskie prawo do lokalu mieszkalnego, spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu mieszkalnego lub wynikające z przydziału spółdzielni mieszkaniowej prawo do domu jednorodzinnego lub prawo do lokalu w małym domu mieszkalnym, a w razie dysponowania tymi prawami znów przekażą je zstępnym lub przekażą do tym razem dyspozycji spółdzielni w terminie 6 miesięcy od dnia złożenia zeznania podatkowego albo zawarcia umowy darowizny w formie aktu notarialnego.
Po czwarte, nie są najemcami lokalu lub budynku lub będąc nimi rozwiążą umowę najmu i znów w terminie 6 miesięcy od dnia złożenia zeznania podatkowego albo zawarcia umowy darowizny w formie aktu notarialnego. I po piąte, będą zamieszkiwać, będąc zameldowanymi na pobyt stały w nabytym lokalu lub budynku i nie dokonują jego zbycia przez okres 5 lat od dnia złożenia zeznania podatkowego lub zawarcia umowy darowizny w formie aktu notarialnego, jeżeli w chwili złożenia zeznania lub zawarcia umowy darowizny nabywca mieszka i jest zameldowany na pobyt stały w nabytym lokalu lub budynku, bądź też przez okres 5 lat od dnia zamieszkania potwierdzonego zameldowaniem na pobyt stały w nabytym lokalu lub budynku, jeżeli nabywca zamieszka i dokona zameldowania na pobyt stały w ciągu roku od dnia złożenia zeznania podatkowego lub zawarcia umowy darowizny w formie aktu notarialnego. I mówiliśmy o różnych grupach podatkowych. Na tym slajdzie macie wskazane, kto zalicza się do tych poszczególnych grup. A więc do grupy pierwszej zaliczamy małżonka, zstępnych, wstępnych, pasierba, zięcia, synową, rodzeństwo, ojczyma, macochę i teściów. Do grupy drugiej zstępnych rodzeństwa, rodzeństwo rodziców, zstępnych i małżonków pasierbów, małżonków rodzeństwa i rodzeństwo małżonków, małżonków rodzeństwa małżonków i małżonków innych zstępnych, a do grupy trzeciej innych nabywców. I tym sposobem kończymy omawianie podatku od spadków i darowizn. Jak zawsze zachęcam jeszcze do powtórzenia tych 12 pytań.